Nie tak założył telefon.
Przyjechaliśmy do Poznania, żebyśmy zobaczyli stare tramwaje, jak one będą wyjeżdżać, bo dziś mamy e, dzień Katarzynki dwadzieścia dwadzieścia pięć. To jest patronatka kolei i pójdziemy, zobaczymy, jakie tu są tramwaje stoją. I o jedenastej one będą wyjeżdżać. Czekamy na Pawła. Paweł też z nami przyjechał. Paweł, pójdziemy? Mamy jeszcze pięć minut. Zobaczcie, Guczyn, Głogowska, Roosevelta, Dębiec.
Tutaj jest to depo jest.
O.
To, to kierunek, gdzie będę, будут jechać te tramwaje, tak?
Tak. O, a ten tramwaj u mnie jest na kanale.
Loko.
Robiłem filmik. Ale jak widzicie, on jest taki, jaki był wcześniej. Tak.
Nakręca film. Co nakręcasz tutaj? Dlaczego nakręcasz film?
<laughs> Żeby zrobiłem dla siebie pamiątkę. Zobacz, tu stoję nowe.
To możecie, moi drodzy, przypomnieć siebie. Zobaczcie.
Jaka jest różnica, tak? Pomiędzy
Tak, u której odjeżdża? W jedenastej.
o jedenastej, no.
To teraz jest dziesięć pięćdziesiąt siedem.
I one będą wyjeżdżać przez Głogowską, to nam trzeba iść do przodu.
A, żeby to z- zobaczyć, nie?
Tak.
Okej, to idziemy. I tutaj jest różnica, nie? Jaka po tej stronie stoi nowe tramwaje, a tutaj jest stoi stare.
Zobacz. No.
A nie pisze w jakich to, w jakim to roku te tramwaje.
Ale trzeba do, do środka wchodzić.
A, informacja w środku jest, tak?
No.
Już żółty taki, bardzo się stary taki.
<laughs> Zobacz. Widzisz?
No, takie, wiesz co, takie te stopy
Idziemy. <laughs> No.
stare takie.
I
Panowie, albo do tramwajów, albo poproszę na zewnątrz już.
to z tą stroną, tak?
Proszę? Tamto.
Aha, aha, okej.
To tylko to wchodzi do tramwaju.
Tak. Pójdziemy do Glog- ulicy Głogowskiej, Paweł.
No to idziemy.
Bo one będą wyjeżdżać.
No, zobaczymy.
O, na tym tramwaju jeszcze nie jeździłem, widzisz? Ten stary.
Co to pisze? Kórnicka?
Kórnicka, tak.
No to bardzo się stary, wiesz?
No, pójdziemy.
Tramwaj. Powiem, powiem, że ja, wiesz co, ja w życiu nie widział tyle na jednym miejscu tramwaju, bo nie był po prostu.
<laughs> Naprawdę?
Nie był, naprawdę nie był.
Gdzieś?
Ale jestem zaskoczony.
Ja też jestem zaskoczony. O, Pawełku, zobacz! Jaki on stary!
Muzyka gra.
Widzisz?
No tak, widać, widać.
I on też po lewej stronie.
I to oni wszystkie będą wyjeżdżać, tak?
Tak, tak, i, be, i będą jeździć po miastu dziś.
I po kolei?
Tak, to pójdziemy, nagramy to.
No.
Ale ten tramwaj naprawdę jest niesamowity, Paweł, zobacz.
No ten tak, ten tak.
Naprawdę jest niesamowity. Pójdziemy.
Tak za jedną minutkę będą wyjeżdżać, to musimy, musimy do przodu iść.
Tak, tak, pójdziemy do przodu.
Bo dużo ludzi stoi, będą robić filmy tam.
Pójdziemy do przodu.
No my też tym kierunku.
Pójdziemy.
Zobaczymy, moi drodzy.
Już wyjeżdżają.
Już się musimy pospieszyć.
Tak. Naprawdę niesamowity, tak?
Tak, stary taki.
Coś tam trąbią, tak?
No, trąbie. Na Rataje jedzie.
No. Dębiec.
No, tak, na Dębiec.
Widzisz? W kierunku Dębca.
W różnych, w różnych kierunkach odjeżdżają. Górczyn. Prawidłowo Górczyn, tak?
No.
Mówią Górczyn. Ale piszecie jak Gorczyn, nie?
Nie, G, G, Urczyn. Tam, tam widzisz, tam e, kreska z e, góry.
Urczyn. A jak kreska, to się jak U?
U, to bukwa U. No.
Okej.
Górczyn. Niesamowity tramwaj, Paweł, tak?
Tak.
<laughs>
Pojechał na Górczyn. czternaście.
Starolenka. Górczyn Starolenka.
A, teraz wiem, że jak nie ma tej do góry szóstki, to liczy to jak O, a jak jest, to U.
Tak.
Aha. To się stare takie.
Kierunek Zawady. <laughs> A ile ich sztuk będzie, nie wiesz?
Nie wiem, ja tam się nie liczył, ale dużo ich stało tam, nie?
No. Dzieciom też, tak? Zabawka taka.
No.
Taki najnowszy trochę od tych, co wyjechały. Cześć!
Siemanko.
Cześć!
Też jeździłem tym tramwajem.
Tem?
No. Oj, takie jak u nas w Ukrainie.
No, podobny.
No.
Tak.
Piątkowska.
Piątkowska.
Dziewiątka. Trąbi. <laughs>
Trąbie.
Następny Górczyn. A, Kórnicka.
Kur... Kórnicka. Oj.
Wyjeżdża Kórnicka.
Zobaczcie. Trębie, trębie.
Trąbi, żeby nie przeszkadzali mu. Jest wyprodukowany w dziewiątym roku, myślę, że tak. Dziewiąty.
Dziewiąty. To widać, że znów.
No. To jeżdżą takie tramwaje po Poznaniu na razie, no.
No. Coraz nowy.
Co tam robisz?
Się zrobiła duża kolejka, wiesz?
Korek, ale nic nie porobisz z tym.
Chore, chore.
No, nic nie porobisz. M P K tysiąc osiemset osiemdziesiątego po dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Takie najnowsze wyjeżdża.
To jeszcze na najnowszej będzie jechał, najnowszej jeszcze będzie jechał. Bo widzisz, że są tam najnowsze stali. Pojechał.
Po kolei jedzie, po kolei.
Tak.
On zabiera ludzi, ludzie wchodzą i jedą.
Aha.
Widzisz?
Taką przejazdkę będą robił.
Przejazd. I to za darmo jest?
Nie. Paweł, ale co ty wszystko chcesz za darmo? <laughs> W Polsce nic nie ma za darmo.
To jest za darmo. No tutaj przejazd jest za darmo.
Nie, to trzeba płacić za to, no.
Tak?
Tam ile przejazd kosztuje? pięć złotych albo siedem, jak turystyczne.
Tak?
No. I ludzie tak jeżdżą, widzisz?
Ja myślę, że za darmo.
Nie, nic nie ma za darmo.
O, tutaj jedzie, trębie, trębie. Zobacz, trębie. Podjeżdża.
Już jedzie najnowszy tramwaj w Poznaniu, który był wyprodukowany w dwa tysiące dwudziestym piątym roku.
No. Naprawdę?
Tak, to jest najnowszy tramwaj.
Bo ja powiem, że ja takich i nie widział w Poznaniu.
Nie widziałeś, nie?
Nie wiedziałem, nie? Żeby jechali takie tramwaje.
Bo ja kręciłem filmiki o tramwajach w Poznaniu i to jest najnowszy.
Powiem, że ja już nie kręcił jeszcze filmów, to nie wiedzę tego tematu. Naprawdę nie wiem.
No to, to będziesz wiedział.
No.
No.
Tutaj zobacz, też pojechał tramwaj.
Aha, ludzie wychodzą, bo już są zmęczone stojać w korku. <laughs> A co tam trąbicie? Dlaczego trąbicie? <laughs> Nic nie porobisz z tym.
No. Dobra. Jedzie następny i podjeżdża. Kol- zrobił korek duży.
No. Ale nic nie poradzisz na to. Bo było ogłoszenie w Poznaniu, o której godzinie, o, o jedenastej będą wyjeżdżać tramwaje historyczne, no i to ludzie, ludzie muszą to wiedzieć.
Wyjeżdżać będą. Zgłosili, nie?
No tak.
No, dali znać. Dobrze, okej. Jedzie następny.
Najnowszy, najnowszy tramwaj, który jest w Poznaniu.
Zobaczcie, jaki piękny, nie? Ale mały, nie?
Tak. Następny też taki sam.
Tylko w innym kolorze.
Coś jest on niezadowolony, poszedł.
Ten pan poleciał.
Coś zdenerwowany jakiś. Ten pan też jest zdenerwowany.
<laughs> No, coś tam nie podoba panu.
Widzisz? No. No nic, nic nie poradzisz.
Nic.
Trzeba było wcześniej wyjeżdżać.
No.
Rozumiem, że na pociąg tam spóźnia się, ale nic nie porobisz.
Ale nic, przynajmniej.
Nic nie porobisz, no.
O, jedzie następny, zobaczcie jaki.
To też najnowszy tramwaj.
No. Ale fajny, nie?
No. Ten tramwaj jest wyprodukowany w dwa tysiące jedenastym roku, kiedy było e, euro dwa tysiące jedenaście. A, dwunasty.
To wtedy zrobił, wyprodukowali i
Tak, tak. No.
zrobił.
Tramino.
O, ten taki jest większy.
No. O, jeszcze jeden jedzie.
Jedzie. Następny.
Haha. A zobacz, jaki on jest. To jest taki tramwaj techniczny. Widzisz?
No tak, tak, widać.
Bardzo ciekawe. <laughs> Zobacz.
No.
<laughs>
Zobacz.
Pojechał.
Pojechał.
Pójdziemy, ponagrywamy te, które stoją po lewej stronie, bo nie robiliśmy e, filmik na te tramwaje.
No. A ja to myślę, że ja zrobię tam nowy film. To będzie jeden film, a będzie jeszcze druga część.
No jak chcesz, no. Jak chcesz.
Wygląda jak nowy.
I wyjeżdża, wyjeżdża tramwaj.
Wyjeżdża. Zobaczcie.
Ale zobacz, jaki on ma kolor, niebieski.
No.
To jest niezwykły dla Poznania.
Niebieski tak. W Poznaniu zielony.
Je, też jeździłem tym tramwajem.
Tym
Tak, jeździłem.
pojechał.
No, raz, dwa, trzy, cztery, pięć przedziałów, widzisz?
No, pięć przedziałów, tak, widać.
Co dalej mamy? O, dalej też bardzo pięknie będzie.
Stoję, tak.
Jedzie do ogrodów.
No, ogrody.
Ja też takiego tramwaju w Poznaniu jeszcze nie widziałem.
Żółty.
<laughs> Też niesamowity.
No.
<laughs> O! I w tym razie wszystko się skończyło. Do zobaczenia, do widzenia.
Koniec?